Witam! Z tej strony Freddy Fazbear. <coughs> Mam kaszel, jakby sobie przyzwyczaicie się do tego filmiku, okej. I tutaj obok jest mnie, obok mnie jest kabel. <laughs> Kurde, przejrzenie się zawsze. <coughs> Jest tak, kabel. Co ty, czemu nie nagrywasz? Czemu? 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 Ja jakoś teraz nagrywam i patrz, coś tam to sa... Nie chyba, co nie? Powieszę chyba, bo nawet nie patrzę trochę na moje wyświetlenia, okej. Okay. <coughs> Ale więc tak, kabel. Kabel, kabel, kabel. Trochę mi jakieś to imię K. Men przypomina, ale nie pamiętam. Okej. Tak, jeszcze mam katar, więc się też to przywazie. No chyba, że pójdę do łazienki wysmakam nosa, ale teraz nie mogę, bo jestem w odcinku. Ale więc kabel, czemu nie nagrywasz? Ja teraz nagrywam i pewnie dostanę jakieś zero wyświetleń, zero łapek w górę, zero subskrypcji. Kumasz? Kabel? Gdzie ty chcesz iść? Aj, kabel, ale nie wiem, czy wiesz, ale to jest mały pokój. Jakby co, kabel nie będzie mówić, ponieważ nie nagrywam z nim jeszcze, chociaż mam plany. Więc kabel, możesz już znikać. Czekaj, jak? Jak? Jak ty nadal żyjesz? Masz tutaj czerwony na głowie, na plecach, trochę na nogach, a ty jakoś nadal żyjesz? Jeszcze na rękach teraz masz, ja. Dobra, kabel, usuń się. A ja teraz wam powiem coś. Okej. Czy będę nagrywał? Możliwe, że tak i nie. Czemu? Eee, no, mam inne rzeczy do sprawy. Na przykład... E... <coughs> Chodzę do szkoły i takie tam. Ale teraz sobie no, no mam wolne chwilowo, więc mogę trochę nagrywać. Dzisiaj tylko nagram coś. Może nagram jeszcze jakiś odcinek, ale nie sądzę. I jakby co, e, jakby to powiedzieć, e, tak, będę kiedyś nagrywał z kamerą. Mam też Discorda, zapraszam też do niego, ale nie, nie, nie powiem wam, jak się nazywa. Po prostu musicie zgadnąć sami, okej. O, patrzcie, ile to. <laughs> Więc tak, pomyślcie sobie, <coughs> pomyślcie sobie, że, czekajcie, może będzie tutaj ludzik jakiś, może Napoleon. Pomyślcie sobie, że to je, jesteście wy i powiecie nagle: o wow, reklama. Wali się reklamy. Czekajcie, powrócimy. O, i pomyślcie sobie, że jesteście Napoleonem. I nagle mówicie, a coś stanie się z twoimi innymi kanałami, łe, łe, bo chyba masz jeszcze Huggy Kitty pluszaków, czy coś takiego, dwa i inne rzeczy. Słuchajcie, jeżeli chcecie ode mnie jakieś sprawy, to miejcie. Ja mam to gdzieś. Znaczy, jeżeli po prostu chcecie, żebym coś nagrywał, to posłucham was. Ale jest taki mały problem, że po prostu musicie wybrać jedną z gier, którą chcecie nagrywać. I... <clears throat> I czekajcie, miałem coś powiedzieć. I nagram tą, tę grę. I jeszcze coś. Eee, a, tak. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz jesteśmy w, w tym, jak się to nazywa? Eee, Melon Playground. Mały pokoik, bo nie chce mi się dawać dużego. Więc tak. Więc widzowie, będziecie gotowi na naszą rozgrywkę. Będziecie gotowi na moją je gry. Możliwe, że nawet przygody do piekła lub nieba. Nie wiem, jak chcecie.
Tylko będziemy musieli to trochę podłużyć, ponieważ to trochę długo trwa, okej. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i... A nie, czekajcie. Chyba to nie tak miało być, co nie? Czekajcie. Dobrze. A, mogła jeszcze dodać jakieś to podziękowanie. Ja to widzów za coś. Po co mam podziękować? Za co? Bo yy, tylko mam mój kanał i kabel mnie subskrybuje, okej. Ale okej, jeżeli znajduje się jakaś tam parę widzów, to to wtedy powiem ich, okej. Przecież i tak nagrywasz shorty i masz jakichś tam widzów. Więc dziękuję wszystkim, co oglądali ten, ten odcinek. Może być nawet jakiś kot, pies, cokolwiek. I tak, mam koty, okej. I wiecie, jak się mieszka z trzema kotami i jednym psem. Chociaż dobra, i pies jest jakoś spokojny trochę. Tylko jeżeli no jest trochę klimatycznie, no to wtedy będzie modowanie i atakowanie. Nie, nie modowanie, tylko atakowanie ich. Ponieważ nie chce mi się zbytnio nagrywać. W ogóle to prawie mi się nie chce nagrywać, więc mogę już kończyć. Podziękuję wszystkim. Okej, dziękuję widzom za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę lub w dół, jeżeli chcecie, i tak to nic nie zmieni. Subskrybuj lub też nie, jeżeli chcesz, żeby widzieć inne odcinki, które są bardzo rzadko. No to ten, to jest też zostaw dzwonka. I dziękuję niektórym widzom, jeżeli co shortów i zobaczyli mój kanał, no to dziękuję wam. Będziecie mi pomagali w wyświetleniach. Jeżeli chcecie, to możecie też subskrybować. I nie, nie robię znak ra- tego rasistowskiego, tylko chcę, chcę pokazać, że po prostu wam dziękuję. Po prostu nie możecie, nie mogę, mogę ruszyć tylko jedną ręką, a wy w ogóle nie, nie ruszacie się.
Więc dziękuję za oglądanie. Napoleon, idź już tutaj swoje wyspy i rób mema z tego. Okej. Usunął się, okej. Więc tak, em, tu jest kamera. Teraz dziękuję za oglądanie wam odcinka. E, nie wiem, co mam powiedzieć. Zapraszam do, do innych youtuberów, na przykład jakby to by gdzie? Może jakichś mniej sławnych youtuberów, sławnych. Możecie do nich dołączyć, nie wiem. Żeby i tak mieli coś, mieli sukces w życiu. Mogłeś ich wyzywać. Czemu chcę wyzywać innych youtuberów, okej? Fandom sprawa. Ja jestem jednym z fandomów taki G, więc róbcie ode mnie, okej?